Cześć, dzień dobry się bardzo z Państwem. Witam Was Boruta na kanale Leśny Boruta. Jak za mną widzicie małe rozlewiska, wszystko stworzone przez moi kochani bobry. A oto tak właśnie wygląda ścieżka ciągnięcia całego materiału, który jest umiejscawiany po to, aby podnieść poziom wody. A nasze boberki, jak widzicie, ściochtały bardzo ładnie wszystkie brzuski. A my dzisiaj z kolegą Hunterem i z jego bratem Marcinem będziemy szukać zrzutów łosia. Może się coś uda. Szybki pit stop. Szybki pit stop dlatego, że tutaj mamy nic innego jak tylko ślady łosia. I o ile mm, możecie je znaleźć, to rozpoznacie to po tym, że one są w takiej odległości jeden od drugiego, jakby dorosły mężczyzna naprawdę szybko biegł. E, one są od siebie około metr, metr dwadzieścia. O ile tutaj mamy jeden ślad, o tyle od tutaj jest drugi. Tu jest następny. No tutaj niestety my zniszczyliśmy, ale spójrzcie. Widzicie? Raz, dwa. To nie są odległości takie jakieś małe. Tu jest jeden, tu jest drugi. No to pójdziemy szukać legowisk. Tu w odniesieniu ja mam rozmiar czterdzieści dwa. czterdzieści dwa, a to jest ślad łosia, który biegł. Tu jest następny. Tu, tu, tu. Albo spójrzcie na to. Tu mamy jeden ślad łosia. Półtorej metra dalej następny. I następny. Cała ściecha. Ale to wygląda dosłownie, jakby ktoś biegł w pełnym sprincie. Te ślady są tak daleko od siebie. O ile w przypadku e, kabana, czyli dzikiej świni, dzika, e, powstaje na jego sukni coś, co się nazywa e, osmoła, czyli jest to mieszanka żywicy, e, brudu, błota. Ona ma za zadanie zabezpieczyć jego boki przed dostawaniem się pasożytów, et cetera. Natomiast tutaj, popatrzcie, mamy miejsce wycierania się łosia.
O, no tam już nie sięgnę. Tam już nie sięgnę. Jeżeli jego grzbiet sięga dotąd, no to jest się czego obawiać. Idziemy dalej. No oto mała, kochani, ciekawostka, dlaczego w tym rejonie nie za bardzo byśmy się rozbijali, ponieważ jest to klępowisko. Co to jest klępowisko? Klępowisko to jest miejsce, w którym samice łosia bardzo często wypasają swoje młode. A ten dołek przede mną, który się zaczyna, o, brakuje mi rąk, tutaj, kończy się on o, tutaj, czyli braknie mi niestety rąk i jeszcze metr w waszą stronę to jest legowisko. Ten cały dół to nic innego jak legowisko. I jeżeli my ruszymy ten śnieg, to pod spodem patrzy się, że śnieg jest brązowy. Dlaczego? Dlatego, że łosie cały czas taplają się w... O, tu jest lód normalnie pod spodem. Tak. Od temperatury łosia troszeczkę się śnieg e, rozpuścił. Następnie łoś powstał, odszedł. To bardzo szybko zostało ścięte przez mróz na lód. No i tak jak mówię, ja sobie do niego wejdę. O, ja sobie do niego wejdę, popatrzcie. Tu jest jedna, jedna strona, o tu. I tu mamy koniec drugiej strony. W zasadzie jakbym się zwinął w kłębek, to dwóch takich gości jak ja, jeden obok drugiego w jednym legowisku łosia jest się w stanie zmieścić. To teraz sobie pomyślcie, że jak ja zrobię tak, przesunę się, drugi gość zrobi tak i jeszcze mamy miejsce. Potężne zwierzę, naprawdę potężne zwierzę. Ten osobnik, w którego jestem legowisku, ee, myślę, że około sześćset kilo, plus minus. Z naciskiem na plus. Okej, no to mamy po tym, jak odnaleźliśmy legowisko, obok którego było drugie, mniejsze, możemy sugerować się tym, że jest to klępa, czyli samica łosia razem z potomstwem. Samych łosi niestety się nam nie udało zaobserwować. Zbyt głośno podchodzimy. Łosie pomimo swojej postury, gabarytów, są to zwierzęta bardzo płochliwe. Natomiast tutaj mamy z jednej strony na drzewie otarcie, wysokość jak do ramienia. Natomiast z drugiej strony Zadzierając głowę, mamy bardzo pięknie odbite zęby na korze, czyli było to zgryzane. Czyli wysokość metr osiemdziesiąt plus. No to pomyślcie sobie, że na tej wysokości łoś przechodząc, na tej wysokości ma pysk, tu sobie pobiera pokarm. Czyli w kłębie raczej bym go nie objął. Z dosiadaniem łosia raczej byłby problem, chociaż gdzieś tam w internecie widziałem filmiki, jak ktoś próbuje dosiadać. A co za tym idzie, ponieważ nie udało nam się ich spotkać tam przy polanie, będziemy się pomału przemieszczać w drugą stronę lasu, żeby sprawdzić, co tam natura nam pokaże. Zważywszy na drzewostan, jest to bardzo potencjalne miejsce dla grzybiarzy w odniesieniu do borowika szlachetnego. A my teraz udajemy się na kolejną miejscówkę, gdzie założymy sobie obóz i zrobimy sobie małą przerwę. Serdecznie zapraszam. Kolejne bardzo ładne drzewo ścięte przez bobry. Całkiem świeżo, bo jeszcze jest, jest ono wilgotne. Dlaczego się zatrzymuję i dlaczego właśnie pokazuję na to? Ponieważ chodzi mi o symbiozę gatunkową. Co mam tutaj na myśli? Mam na myśli to, że bobry, które sprowadziły się do tego obszaru leśnego, ścinając drzewa, żywiąc się ich łykami, podniosły poziom wód, które tutaj były. Dzięki czemu powstały liczne rozlewiska, z których właśnie korzystają między innymi łosie. I tak, moi drodzy, natura reguluje i współpracuje sobie sama ze sobą. Gdyby nie to, że myśliwi robią co mogą z ograniczaniem rozprzestrzeniania się bobrów, to niestety, ale nasze lasy byłyby w bardzo kiepskim stanie, ponieważ bóbr takie drzewko ścina bez problemu. Takich drzew w ciągu sezonu ścina dziesiątki. On jeść musi. Natomiast gdyby rozprzestrzeniły się jeszcze bardziej, gdyby budowały żeremia na większych rzekach, doprowadziłyby do zalewań nie tylko terenów leśnych i podmokłych, ale także gospodarstw, gospodarstw, co za tym idzie, doprowadziłyby do licznych strat.
Dużo wygodniejsze. Jak już cały dzień złazicie po lesie i macie mokre plecy od plecaka i chcecie, żeby wasz kożuszek, kurtka czy czego używacie wyschło, a wasze plecy są mokre, to ja wam mogę serdecznie polecić trzy w jednym. Po pierwsze, jak już widzieliście z naszego, z naszego małego reportażu z Bałtyku, to jest to poncho. Poncho oczywiście ma swoje plusy i minusy. Jeżeli chodzi o chodzenie po krzakach, no to wiadomo, w takim stroju nie pójdziemy po krzakach, ale siedząc przy ognisku, zwłaszcza wieczorem, jest ono świetne. No i podkreślam, jest ono strasznie ciepłe. Druga rzecz, jaką zaraz wam pokażemy, to to, że z tego poncza, e, oczywiście ma on żabki na bokach, możemy ją spiąć. E, jak wygląda noszone jako poncho, zobaczcie sobie mm, w filmie Złoto Bałtyku. Czyli jak byliśmy na poszukiwaniach bursztynu. Tam mam przepięty jeszcze pas lędźwiowy e, z swoimi prypitetami i zobaczycie, jak to tam wygląda. Natomiast dodatkową funkcją tego itemu jest to, że jest to świetna podpinka do hamaku. Czyli izoluje nam plecy, odcinek lędźwiowy, et cetera. No to co, ja szybko montuję i za chwilkę wam to pokażę, ok? Dzień dobry bardzo pod trapikiem. Trapik mi się troszkę... No, złamaliśmy go na pół, żeby było światło i żeby móc wam pokazać to, co chcę wam pokazać. Mianowicie chcę wam pokazać to, że oprócz poncza, e, oprócz poncza jest to bardzo, bardzo fajna podpinka pod hamak, która jest, jak widzicie, ściśle przylegająca, dająca fajne poczucie komfortu, temperatury. Zabezpiecza wam plecy przed e, przemarzaniem. No, za mną jest rozlewisko bobrów, więc troszkę tutaj zawiewa, natomiast jak się położyłem w środku, teraz w tym momencie jest ono zapięte na co drugą żabkę, ponieważ nie było konieczności zapinania na full, ale jak widzicie, samej podpinki jest taka grubość, więc to naprawdę fajnie izoluje i naprawdę daje miłe poczucie temperatury, a przede wszystkim uciekające ciepło jest izolowane, więc wasza termika ciała zostaje zachowana w ciągu nocy. No i zostaje nam jeszcze trzecia, trzecia możliwość, czyli możliwość śpiworu.
No my dzisiaj nie będziemy korzystać ze śpiworu, ponieważ jest to zostawione jako podpinka i wytestujemy to w nocy. A co do wytestowania jako śpiworek, to pewnie zostanie to użyte na ambonie. I tutaj e, mały plus, bardzo ciekawy dla osób polujących. O, w końcu przestałem szemrać. E, bardzo ciekawy plus, jeżeli chodzi o osoby polujące i zainteresowane ciepłym ubiorem na ambonę. Jest to ciche. To nie jest szemrzące. Więc jeżeli chcecie w ciszy siedzieć w bezruchu na tej temperaturze i chcecie się odizolować od ubytku ciepła, to naprawdę jest dla Was. Nie krępuje ruchów, macie nie, niczym nie jesteście skrępowani, możecie się obrócić w każdym, w każdym momencie. Jest ona cicha, nie wydaje ona szelestów, więc podchodząca zwierzyna nie zostanie spłoszona, jeżeli obrócicie się, żeby oddać celny strzał. Czego wszystkim serdecznie życzę. Darz bór. Jeżeli bylibyście zainteresowani tym ponczem, poncho, hamak, poncho, przepraszam, podpinka do hamaka i śpiwór w jednym, to na dole znajdziecie nazwę sklepu, która się wam tutaj wyświetli, R siedemdziesiąt. Na niej właśnie znajdziecie, sklep ma tylko kilkanaście sztuk, a z naszym kodem rabatowym otrzymacie dziesięć procent zniżki. Więc zachęcam Was, żebyście tam zajrzeli, ponieważ warto, naprawdę warto. Sprzęt jest bardzo ciekawy, bardzo wydajny. Był testowany przeze mnie w warunkach dziesięć centymetrów od Bałtyku, kiedy północy biegałem w tym, schylony, co jest naprawdę świetne, ponieważ nie odsłaniacie pleców jak przy pracy zgięci, prawda? Zawsze mamy ten problem, że nasze nerki są na wierzchu. Tutaj w ponczu nie ma takiej możliwości. Dwa, jak widzicie, podpinka do hamaka. No i trzy, śpiworek, który pokażemy pewnie na ambonie. Tak więc zapraszam na kolejny odcinek. Co myślicie na temat takiego trzy w jednym? Dajcie znać proszę w komentarzach, jeżeli Wam się spodobał, łapka w górę. I moje pytanie, jeżeli możecie, zajrzyjcie na ten sklep i napiszcie mi w komentarzu, jakimi przedmiotami bylibyście zainteresowani.
Oczywiście na noc buty przywiązuję do plecaka, bo już dwa razy szukałem jamy lisa. Tyle na dzisiaj ode mnie. Pozdrawiam serdecznie. O, oto Polska walczyła. A to jest, kochani, widok ze środka. I o ile na razie jeszcze nie zapinałem, bo ona jest, jak widzicie, bardzo wysoko, więc zapięcie nie będzie problemu. Jeszcze muszę opuścić wyjście i tarpa zasłonić, ale na razie mam taki widok. Oh, tak więc, kochani, tym razem już na poważnie. Tyle na dzisiaj ode mnie. Jeżeli bylibyście zainteresowani, to naprawdę jest ciepłe. Ja w tym momencie jestem w bluzie. Eee, na zewnątrz jest minus dwa trzy stopnie, plus minus, nie wiem dokładnie. Leżę sobie bez butów, w samych skarpetkach. Jest mi tutaj naprawdę ciepło. To naprawdę fajnie izoluje. Tak więc tam na dole macie kod rabatowy ode mnie w prezencie. Znaczy nie tyle ode mnie, ile od sklepu R siedemdziesiąt. Właśnie na takie typ, typ, tego typu sprzęty, a ja się udaję do, do drzemkowni. Dobrej nocy.